O, co to jest? Czy to jest jakaś babka tutaj? Kawałek ciasta? Cześć, witajcie, ja jestem nexti. Witam was na kolejnej wyprawie. Dzisiaj będziemy wspinać się na piramidę, co stoi za mną. Ehm, tak, piramida. <laughs> Nie przesłyszeliście się. Dzisiejszy urbex będzie trochę szybki, ponieważ moim celem jest wspięcie się na, na samą górę dachu i zrobić jakieś fajne ujęcia z drona. Więc jednocześnie będę bardzo widoczny. Dlatego muszę się pospieszyć. I nie będzie raczej żadnych lepszych ujęć. E, a co to jest za piramida? To jest tak naprawdę sanatorium. Sanatorium, które zostało zbudowane w latach sześćdziesiątych za czasu P R L-u. E, kurde, nie wiem jak tu zejść. Z tego co wiem, nie ma tu żadnych kamer. Tu chyba było podwórko. Tak, tu było podwórko. Lecz kurczę, nie ma tu jakiejś drabiny. Z tej strony raczej nie przejdę. Jest po prostu zbyt zarośnięte. Pójdę od prawej strony, może tam będzie troszkę łatwiej. Obszedłem ten teren z prawej strony i tu się będzie o wiele łatwiej dostać. Um, tak jak mówiłem, budynek ten powstał w latach sześćdziesiątych i został zbudowany przez słynnych architektów takich jak Henryk Buszko, Aleksander Franta czy Tomasz Szewczyk. I to nie jest taki jedyny budynek w okolicy, ponieważ takich samych było ich piętnaście w okolicy, takich samych budynków. Były to e, ośrodki wypoczynkowe i sanatoria. E, z tego co wiem, tu była główna brama wejściowa i, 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 i I wchodzimy. <laughs> Tu na podłodze znajduje się logo tego budynku, tych wszystkich budowli Gdynia, ponieważ tu była stocznia gdyńska przez spółkę taką. To wszystko organizowane, budowane. E, dobra, wchodzimy do środka. Niestety za bardzo ciekawych rzeczy w środku nie ma, bo jak sami możecie zauważyć, są to same puste, surowe ściany. Więc ja to tylko tak na szybko obejdę do ciekawości. O, tutaj chyba się znajdowała kuchnia. Tak, jest tu ogromny okap, jak widać. Więc była tu gigantyczna, gigantyczna kuchnia, która wydawała posiłko, posiłki e, gościom, którzy tu przychodzili. A miejsc noclegowych było naprawdę sporo, bo każdy z takich pomieszczeń, takich budynków miał ponad dwieście e, pokoi, dwieście miejsc noclegowych. Więc budynek jest spory. Hmm. Zejdę sobie na dół. Zawsze najbardziej mnie ciekawi, co się na dole znajduje. Więc sobie zwiedzimy tak na szybko podziemia. Znaczy to chyba nie są podziemia, po, po prostu mm, niższe piętro. I to chyba nie jest pod ziemią, bo tam widziałem jakieś prześwity. E, no i tyle. Klatka schodo- schodowa, kabelki. O, i szyb windy. Szyb windy, jak widać, zagraciony mocno. No windą raczej już nie pojadę. Będę musiał pójść klatką schodową. Um, tu są jakieś malunki ciekawe. Statków. Wow. Te ściany pokazują, jak czas potraktował się z tym budynkiem. Farba mocno odchodzi od ściany. Tutaj strop się trochę wali.
Tu jest chyba pokój techniczny, gdzie było, do, było dojście do wen- wszystkich wentylacji. Wszędzie tutaj szły rury, jeszcze coś tu zostało. Ale mała klaustrofobiczna ubikacja. Tutaj możliwe, że wygląda mi to na prysznic, więc możliwe, że tutaj się znajdowały łazienki też. Zauważyłem, że często są w podłodze mm, takie dziury, gdzie jest dojście do zaworów, chyba z wody. Oprócz tych miejsc, co teraz wam pokazałem, raczej nic ciekawego tu nie ma. Lecz najciekawsza rzecz to będzie dostanie się na samą górę tego budynku, bo widoki stąd naprawdę są mm, bardzo ładne. A cała ta, cała ta lokalizacja znajduje się w górach, więc otaczają nas piękne Beskidy Śląskie. Dobra, szukam schodów teraz, nie umiem ich znaleźć. Zapraszam was też na mojego Instagrama, gdzie... O, co to jest? Czy to jest jakaś babka tutaj? Kawałek ciasta? Obrazek Jezusa z Maryją. Ciekawa sprawa. Hmm. Z tego co mi wiadomo, bezdomnych tu raczej nie ma. Wow, tu podłoga cała popękana, te linoleum odchodzi. Na przykład tam jest y, taki sam budynek, w sumie to samo. Wyjrzymy sobie na chwilę na zewnątrz, zobaczyć jak to wygląda. O, tu jest główny wjazd. Wolę się na razie nie pokazywać. Przyznajcie sami, że dosyć ciekawa architektura, jak na lata sześćdziesiąte. E, wszystko było inspirowane górami, bo jak widzicie dookoła wszędzie są góry, przepiękne Beskidy Śląskie i specjalnie architekci tak zaprogramu-, e, <laughs> zaprojektowali te budynki, żeby E, żeby się jakoś nie odróżniały, żeby nie szpeciły całego tego pejzażu. No i tak oto powstała tak piękna konstrukcja. Przełomem dla Maciejki, bo tak się nazywała, nazywało to sanatorium, jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci. Tu jest świetny przykład, jak przyroda e, zagaszcza do takich pomieszczeń. Aha, tu już się schody zaczynają kończyć, takie wokół e, windy, i są teraz pociągnięte, no takie krótkie po prostu, bo już nie było miejsca. A to oznacza, że zbliżamy się do samej góry tego budynku, co jest moim dzisiaj, dzisiejszym celem. Tu się znajdowała w ogóle maszynownia, maszynownia windy, ale z tych maszyn już <laughs> dużo nie zostało. O, lecz za to tu jest przepiękny widok na Beskidy Śląskie. Ale myślę, że i tak lepszy widok będzie z góry, z dachu. E, wracając, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, gdy całe to sanatorium przejęło miasto, e, miasto szukało kupca, ponieważ na, na ten ośrodek, ponieważ miasto nie może prowadzić działalności gospodarczej. No i takich chętnych nie było mało. E, okazało się, że ostatecznie całe te sanatorium zostało kupione przez inwestorów polsko-amerykańskich, gdzie chcieli e, przekształcić to w kasyno. W kasyno oraz hotel i miały tutaj powstać różne e, ciekawe atrakcje, tak jak na przykład kort tenisowy, stadnina koni i wiele, wiele innych rzeczy. Lecz rok później wszystko by było spoko, lecz niestety rok później e, wszedł w życie e, nowy przepis, że, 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 że zagraniczny kapitał nie może prowadzić działalności hazardowych. Dlatego też nigdy ta robota z odnawianiem tego nie ruszyła. I od tego roku, od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego, cały ten budynek stoi i niszczeje.
Hmm. Myślę, jak się dostać na górę. Tędy raczej się nie e, wdrapię, lecz myślę, że z tej strony idealnie, idealne miejsce na to, żeby wyjść. Więc wychodzę. Będę to musiał zrobić w miarę szybko, ponieważ nie chcę, żeby zjawiła się tu jakakolwiek ochrona. Parkour level, level hard. Dobra, udało się jakoś wejść na szczyt. A ja teraz porobię parę ładnych ujęć i będę już spadał z tego. Nie dosłownie, bo spaść stąd całkiem łatwo. Lecz będę musiał się zawijać do domu, bo już powoli się robi ciemno. A więc wyciągnę teraz drona i sobie troszkę polatamy. Zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama, gdzie pewnie publikuję tam jakieś ciekawe materiały odnośnie urbexów, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, to link w opisie. Będę już stąd zmykał, bo obawiam się, że lada moment ktoś może tu przyjść. Więc to by było tyle z tego odcinka.
Jeśli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Gdzie ja dałem ten kabel? Dobra, jest. Dronem udało się polatać, więc cel odcinka zrealizowany i jestem zadowolony z tego. Tak prezentuje się jeszcze ten budynek od, od dołu, od strony frontowej. Ma on osiem kondygnacji, które się zwężają pod skosem. I no, wygląda to po prostu jak piramida. Zresztą nie sam ten budynek, lecz piętnaście innych takich samych.